Z tej strony Morelek XD i dziś mnie odwiedził Piotr y XD No Ela to już jest ta i <grym> y jest na, na słabszym koncie y Ale y po, y po dość dużej przerwie mamy do otworzenia opening, który przygotowałem Może dzisiaj lecimy trochę inną taktyką. Może a jaką? Yy, że po prostu po kolei, idziemy najpierw od dolnego i później od górnego Okej okay. Na zmianę Poczekaj, na początku yy, odbieramy role, bo nie chcemy, żeby nam się trafiła przypadkiem Też no mu jutro miał. <śmiech> <śmiech> 9 na 9 chromatycznych zadymiarzy, to teraz mam tylko legendy do trafienia Mhm. Mm Dobra, najpierw widzi otwiera Brawl Boxa. <laughs> Brawl Boxa. teraz ja otwieram Big Boxa. O, I... o jest coś chyba. Tak, coś jest. Star Power do Jessie Spoczka. To już chciałem. Ja, e, chciałem ten mieć. Jego nie, nie mam jeszcze. No i znowuż Brawl Box. Nie ma. Szkoda. A brakuje Ci do kogoś mało, jeśli chodzi o to. I Big Box. Nic nie no, ma. Nie ma. Dobra Jakby co, jeśli jesteście nowi to jak jest poniżej 40 monet, to jest gwarantowane, że coś będzie Tak, moja taktyka, która zawsze się sprawdza Okej okay. Big Boss Co ja mówię, Big, Big boss. boss I mega boxa otwierasz, przyjacielu Sześć, Sześć. Dobra, po raz drugi w coś trafiam Co to będzie, Legenda. jak to będzie? Legenda Gażę do bóla. A nie, nie. do Byrona. Okay, Ból ma spoko. identyczny. Ból ma identyczny przecież. Bardzo, bardzo fajnie narodzi się układ. O 130. 130. 130. Przynajmniej lepiej niż w poprzednim. No. Dobrze. Przeklikuj skrzyneczkę. Nic nie, no. O! o grip. Dobra, grip, spoczko. No. coś no, być, ale nie ma. Bardzo się ekscytuję na ten opening. E, już, e, może też niedługo nagramy z z opening z mojego. E, Piotrek, nie przeklikuj tak. Mhm. Mm Jezu, widzę nie młody trfiasz. Mm. No znowu mam mega boxa. No. Otwieram. Ale mam dzisiaj farta. E, piątka. <laughs> Ale przeklikuj. Nie umiem wszystko przeklikać. No ja też no, mam. Dobra, prawdopodobnie zrobię... Ej! To mi dwa razy zbiera. Sorry, teraz ja dwa razy. Hmm? Dobra. Może zrobię fast forward. Ja dwa razy. A sorry. I teraz raz. No nie, znowu masz mega boxa. To nie w górę. 130 monet strat. No te, to może być potężne. O, ósemka będzie. Tą Piąteczka. Piąteczka. No dobra Aszusz, Aszu. Aszusia Ale jak na razie to całkiem nieźle W postaci nie ma, ale to okay. oczywiste Wracamy na początek Dobra Megabox Piątka. Piątka Tu się zanosi na coś wielkiego Razie, Możesz pod, y, pod drodze monety odbierasz Dobra, to tak. poczekaj. Po, podbieram te monety. Te drodze. I tam na końcu. Komu dajesz? Yy, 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 jeśli ktoś się trafi. O, tak otwieramy razem. Okej. Okay. 3, cztery. 4. Oj, sorry, trochę wcześniej. Pis Ile piska? On. O, łapka w górę do Stełu Ale fajne. Pa ty... pa patrzcie na tą emotkę do Gina. Ja wiem, to jest jedna z fajniejszych w ogóle w grze mi się w ogóle broły wyłączył. Dobra, big box. A nie bój teraz kolegiam, nie? Nie. Dobra. W ogóle sporo... sporo dobra, przynajmniej na mega boxa. mega box. No i... Cześć dawać! Aaaaaaasz! Hyhyhy! Hihihihiihaaa! Aaa, nie dokończę dalej, bo nas zablokują film.

Wszystko po... przez tydzień! Leon! Nie no, żartuję sobie. Leonów teraz trafią wszyscy. Dobra, ja trafiłem Leona. Jeszcze coś będzie. Maciek trafił Leona. Co się stało? Ho, ho, ho. Dobra, ja daję wszystko. Dobra. Ja decyduję mocy komu dajemy. Nie! Dobra, ale on wszystko. Nie, nie wszystko, To na zmianę. Dobra. To najpierw Leon, później Lola. Ale co tu się stało? Masz ostatnią co to Dobra, trochę to zajmie. Może damy po prostu cięcie. Mhm. Dobra. To się widzimy pacjentów. Dobra, włączaj to. Dobra, jesteśmy z powrotem. I chyba zrobimy sobie jakąś próbną gierkę. Poczekaj. Mm. Siadamy, siadamy, siadamy. Jeszcze, no tak, jeszcze. I kasy, jeszcze... kasy, Czekaj, Może w sklepie jakaś oferta, żeby ulepszyć na 10 moc? Ma, tak, była. Czekaj. Kupujemy? Kupujemy. Dobra. Haha. Będziesz miał Primosa na 10, wystarczy kasy czy nie? Dobra, czekaj no serio. No jest, tak. Dobra, poulepszajmy po nasze nowe postacie. Mm -hmm. <śleczamy> <Lecimy. śleczamy> Raszujemy okej. Okay. Obu mamy na piątej mocy I Teraz biorę sobie na El primo dobra, biorę sobie wolę. A to mnie tam Dobra, duo, duo. Tu jeszcze będę nagrał, amberką, którą mam na drugim końcu, niestety. Tylko. No. Ale słyszeliście moją reakcję? Teraz mi trochę głupio. Ja miałem lepszą reakcję na spajka. Duo, idę to na za, za dużo. Chodź mi tu pomóż. Teraz lepiej ty pomóż mi, okej. Okay. Wow, so much Pamiętaj, że to się 18 tak? No tak, a ja jakoś daję radę. Wiesz, że patrzę sobie na Twój tablet? I dlatego mam. te... ...te ten. masz tam jest Witek, przestań denerwować, ja też będę miał lolę. Ja też będę go... no tak, nie cię. Sorry, dobra, ale wiesz, że ja ci zazdroszczę. Osz. ja ci zazdroszczę legendy po prostu. No ale to też nie. Ale to tylko ty masz trzy ja mam dwie. Dobra. Zobaczymy ile będę zadawać tym. Czekaj, trzy, cztery. Czekaj, na jedną skrzynkę, Jemy na tą drugą skrzynkę. Zobaczymy. Trzy, cztery. A mi pole Super! Powiem wam widzowie, że super. Powiedziałbym, że Leon jest lepszy. Powiedziałbym, że Leona jest lepsza od Leona. Przychodziła. On jeszcze się uzbierał, no to się odchodzi. O, Mega Box! Aha. dobra Leona, Leon Leona, Leona. Dawać mi tu Leona. Wystarczy? Jeszcze na kolejną moc? Nie ma. Ja otwieram. Dobra, ciężko. Powinien być zadowolony z tego dał, to No tak. <laughs> dobra, teraz Leonem, teraz Leonem. Zobacz, że ona jest lepsza od Leona. Czekaj. Czekaj. Czekajcie. Właśnie wiedziałem, że powinna mi się niedługo trafić legenda. No co, co ty. No dobra. To Leon, to Leon. Szkoda, że nie będziemy teraz tego wilgołaka. Mhm który, który, który już nie wróci Dobra, biegniemy Zobaczysz, że za mną jest trochę słabsza od Loli Mhm Chociaż na blisko to daje sporo No Później Z przodu tej... jest bardzo spoko chromatykiem no, I ona jest również niechromatykiem Łooooooooooooooooooow <śm> wow. Mmm, gram sobie na... ...yyyy... ...onem pierwszej no, 18 no tyś bo to już mam w ten, długą, to lepiej. Drugi już tak ja... najmłodsze. No to mogę cię teraz coś odpędzić. No właśnie, no już po siebie, co tam się dzieje. Dobra, lecimy. Proszę na to. Chwano tu, ludzie. Spalimy gości. I co uważasz, że Lola, czy Lance uważasz? Czy masz na tej samej mocy? Na razie, rola. O, jeszcze nie próbowałem invisibility. Kurczę! O, o, Ej, było widać jeden HP. No, obrał Zabijał. To jest zbój! Okej. Okay. Uważaj, no może... Zdesperowany użyłem y, te niewidki, ale nie była potrzebna. Nie widka to nie jest, uczka tego się używa chce uciekać. Aha. W sensie. To... chyba, że ma się star power. Jeden i drugi maję się. Poczekam na star power do Czekaj, podpalę to już. Co to za mówię? A za to. Ej, ogruba i rajd się łamciową, bo... A nie ja po. Dobra. Dobra, trzeba wiać. Musimy wiać, bo Pitek goi nasz. No. Bardzo no nie. nie jest to. Dobra, powbijam trochę, potem... Yy, na, ra yy, na randze ile inny mamy kas, podobno jej liczba nawet. Aha, a dobra. ja w ogóle mogę ulepszyć deryna na dziesiątku na tym koncie. No tak. O, te, te o to klucz. możemy zagrać jeszcze ligę klubową jeden mecz. Okej. Okay. Tu wybierz ligę klubową. Mhm. Nie, tu. No dobra, tak też można. Nie, nie showdown, sorry przekładać jesteś szefem blokuj pika uh -huh. ja wezmę sobie broczka wiesz to jest moje bardzo słabe konto uh -huh. no co z tego że mam piątą moc? dobra ludzie ta gra i kończymy Ehe. I wezmę sobie broczkę. Dobra, Master Power. trochę poza odcinkiem i ile ja będę miał pucharków teraz. Nowych. A tak w ogóle to jeśli ktoś tam jest z moich widzów, to, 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 to komentujcie jaką grę mam wybrać, jeśli będą do, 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 dozwolone... Jeśli będzie dozwolone... Okay. Jeśli będzie dozwolone komentowanie, to komentujcie, yy, jaką yy, następną grę mam yy, używać, yy, jaką... Jaką grę Z jakiej jeszcze? serii mam robić grę? Dobra, musimy się Nie. Nie powinienem tak jąkać się, tylko pomyśleć, co powiedzieć, dobra. Co tam mamy? Okej, okay, poczekaj. Zadaję, okay. czy... Lecz. Nie, na 3 versus 3 dobre jest zadające. Sorry, że mam tego plantu mocno, ale mm -hmm. umiem grać z brokiem. Szczególnie zaraz zobaczyć co ja mam do broka tutaj. No tak, w końcu to twoje konto, to jest lepsze. Mam dosyć wypasionego Sandy'ego. Tak samo, że mam wypasionego e Spike'a. Okej, okay, Byron rozwalony. Powinno być S. Oni się pewnie tak zdziwiły, że ktoś tak słabo to tam dobrze grać. No, jeźdź. Ale się chamsko zachował ten spy. Dobra. I patrz, patrz, mam tu powieść. Pokonałeś drogę, aby dowiedzieć gwiazdki. Aha. Bo pewnie jeszcze nigdy nie grałeś w tym rolę. O, się to nie pomaga. O! Awa! będzie tak łatwo. Uh -huh. Wrzucaj tutaj. No właśnie się na mnie nie skąd. Dobra. Dobra, jak, e, prawa, jakoś prowadzimy. Tak. E, tego Bajrona trzeba załatwić. Ała. Poczekaj, to pomóc. Pamiętaj, że na, e, na e, takiej klubowej mamy Momeczka. E, Łoż, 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 wiesz, wiesz, obaję. wiesz. No, no, ma nie, nie, Dobra, to Okej. Okay. Oa, obaj jest za sporo. Okej, okay, dobra, ja tam ich robię po lewej stronie. też musimy krucota, bo mam tą gwiazdkę. Uważaj, twój zagniżdż ma źródłą wartość, twoja drużyna wygrywa. Przejdź do defensywy. A jakby ktoś wiedzieć, bo jak mam moje prawdziwe konto, no to Możesz hmm. Może zaczynamy. Czekaj, mo... biorę słodkich snów i ich skonuję. Słodkich snów, Byron. W hmm. Maddy mam epicką emotkę. Legendarną emotkę. Rzadką emotkę. Normalną emotkę i skina fajnego, i jeszcze za chwilę dziesiątą moc. Mm -hmm. To jest konto poświęcone głównie na Daryla. Po co tak naprawdę stworzyłem, bo chciałem sobie Darela pobrać. Zbieram nas równie do skina do Daryla, ale wiesz, jak się pojawiła ta oferta, żeby dać mu punkty mocy, to... no to... Właśnie nikt nie użył gadżetu. Oj, załatwi nie. O... mnie. Jezus. Dobra, ale nie jest źle, prowadzimy. Spróbuję tam przeatakować tego squeaka i tego. Okej. Okay. I teraz muszę widać. Miałem 30. Tak trochę kampię. No! O, rozwaliłem ich zadającym. O! Okej. Okay. Wziąłem. No nie! Lecz, się, lecz, się, lecz się. nie, leczyłem! się ci Dobra, nie. Dobra. Berko prowadzimy. Ale tak jak mówiłem, nie jest źle. Dobra, oberwał Byron. Jeden, drugi Brokiem da. Się, <grym> da się grać z brokiem nawet na piątej mocy. Co z tego, że ginę? Zobędziemy trochę dla klubu, może awansujemy. Okay. No. Na razie mamy pierwsze miejsce. Na razie mieliśmy dwa razy w trzecie, więc zawansujemy pewnie do kolejnej ligi. Chociaż uważaj ja jeszcze. Bo gdybyście nie wiedzieli, to, po, to Piotr i XD jest w innym klubie na swoim głównym koncie. Reklamuj broń, kotki. <grym> Dobra. Utknął mi kawałek mięsa między zębami. <laughs> Dobra. Subciął, mamy 30 punkcików. Mm -hmm. Zaj Zajmowałeś 3. W ogóle, mogę e, Coś mi się zbagowało. To jest taki bóg, widział. Dostałeś już nagrodę. To, to masz taki fajny book. Aha. Ja też mam takiego buga. Ja nie dostałem nagrody. Aha. Dobra. Dobra, to nara! To nara, zostawcie subika i łapkę w górę. Wiecie, co robić. Aha. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie. Cześć.